Mam w tym miesiącu urodziny. Co prawda jeszcze jest przed nimi, ale już dostałam pierwszy prezent od koleżanki, którą poznałam za pomocą mojego kanału na YouTubie parę lat temu. I po tym prezencie jestem już święcie przekonana, że ona robi najlepsze prezenty, najbardziej trafione prezenty ever, jakie kiedykolwiek po prostu dostawałam. Ja mam tutaj ogromne pudło i już mam zaspoilerowane, co jest w nim, ponieważ zobaczyłam ten napis. Raz jej wysłałam, czy wspomniałam, że to jest moja ulubiona księżniczka Disneya, a ja, jak wiadomo albo i nie, zbieram lalki. Bardzo chciałam mieć jakąś tam, powiedzmy, małą kolekcję lalek właśnie przedstawiających tę konkretną postać, ale raczej myślałam o lalkach takich rozmiaru Barbie. I to nawet nie ze względu na to, że ja jestem jakimś Disney adult, ponieważ nie, ale mam sentyment do lalek Arielek ze względu na moje dzieciństwo, bo wtedy miałam taką jedną ulubioną. Ale ta paczka przeszła moje najśmielsze oczekiwania i postanowiłam, że muszę to nagrać, żeby móc jej to po prostu przesłać. Wy sobie nie zdajecie sprawy, jakie to jest dla mnie uczucie. To jest tył, to jest pudełko. Pudełko jest ogromne. Ogromne, ogromne giga pudełko. No takiej lalki ogromnej to w życiu nie miałam. I teraz nawet się jeszcze jej nie przyjrzałam. Matko jedyna! Co w ogóle... Co się w ogóle dzieje? Co się w ogóle dzieje? Arielka we własnej osobie, moi drodzy. I to gigantyczna Arielka. To ja w życiu nie miałam tak wielkiej lalki. W życiu nie miałam tak ogromnej. To jest... Ja nie mam słów, ja nie mam słów po prostu. To jest coś bez nazwy. Patrzcie na to. Ona ma 81 centymetrów. To moja największa BJD ma 58, 60, 60 może 2. Nie wiem, nie pamiętam. To jest 81 centymetrów lalki. I ona jest do pozowania, w sensie ma ruchome, zginane przeguby. 81 centymetrów Arielki. Nie mogłam nawet o tym marzyć po prostu.
Naprawdę brak mi słów. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Ona dostała nawet widelec taki, żeby można było jej wsadzić na rękę, widelec do czesania włosów. To jest coś nie do pomyślenia. To jest... Dobra, trochę to trwało, ale udało mi się ją <laughs> wyciągnąć z opakowania. No przecież... Ja nie, ja jestem... Ja nie wiem. Ja do urodzin moich jeszcze zostało trochę czasu, w sumie ponad tydzień, ale ja już wiem, że żaden inny prezent nie przebije tego. Żaden. To jest po prostu niemożliwe. To jest niemożliwe. To jest coś, czego w życiu sama bym sobie nie kupiła, ale coś, co totalnie... No, moje wewnętrzne dziecko po prostu totalnie jest... skacze ze szczęścia, a ja się muszę bardzo mocno powstrzymać, żeby się nie popłakać, bo no, jestem totalnie wzruszona tym. I ma takie dosyć gumowe ręce w ogóle, miękkie. No dodatkowo błagam, widelec do czesania włosów. No błagam. I to, że ona się zgina, to znaczy mając ten rybi ogon, to jest to dosyć trudne, tak? Ale wiadomo, przy takim rozmiarze też nie będzie jakoś dużego problemu, żeby ją poprzebierać, poubierać w różne rzeczy dziwne. Więc to będzie po prostu saga na tym kanale. A ona nawet ma te kostki ruchome. Co prawda dosyć opornie, ale ma. Ona po prostu wymaga trochę, żeby ją rozgrzać, żeby trochę nad nią popracować. Na pewno trzeba ją uczesać z tyłu, zwłaszcza tym widelcem dołączonym. Takie ma włosy. Bywało lepiej, ale bywało gorzej. Zwłaszcza, że tutaj, słuchajcie, z tyłu to się nie liczy. Ważny jest przód. No, błagam, no w życiu bym nie pomyślała, że ja w życiu będę miała coś takiego, takie cudo, takie. A jeszcze widzę, że tutaj z tego kartonu mogę o, w ten sposób wyjąć tutaj to i złożyć z tego torebkę. A tu te wszystkie elementy po tej stronie na pewno. Słuchajcie, o, też widzicie? Mogę wyjąć i proszę bardzo. I mamy takie drobiażdżki do tej torebki. Także no, dla mnie to może nie jest jakiś super ważny atrybut, bo ja to tak bardziej, wiecie, kolekcjonersko, niekoniecznie do zabawy, ale na pewno oddam mojemu brzdącowi. Mam nadzieję, że się będzie chciał pobawić taką torebką z takimi rzeczami do niej. W każdym razie, bo już ten film ma za długo, ja to odłożę.
Podsumowując, oficjalnie przed urodzinami dostałam najlepszy urodzinowy prezent ever. Po prostu ever. Ever. No nie ma lepszego. Nie ma lepszego. Nie ma po prostu bardziej. Nie wymyśliłabym tego, naprawdę, szczerze. Nie wpadłabym na to, że to może być moje spełnienie marzeń urodzinowych. I wiecie co? Nie ma znaczenia, czy mam to na 30, 32 czy 13. Wszystkie wersje mnie, i te z przeszłości, i te z teraźniejszości, bardzo się cieszę. I jestem przeszczęśliwa i nie wiem, będę ją jakoś może przebierać, stylizować, <laughs> wrzucać po prostu, bo to jest normalnie jak manekin. Ona jest przeogromna. Ona jest tak wymiarowo jak dziecko po prostu. Także tak. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. To jest największa radość na świecie.